Witam, na imię mam Krzysztof i jestem nauczycielem Nath Sampradaya Hatha Yogi, jak również ścieżki Laya Yogi. Dzisiaj chciałem Wam pokazać technikę oddechową, która się nazywa Vama Krama. Jest to pranayama, która harmonizuje w nas energię żeńską i męską, energię słoneczną i księżycową. Bierzemy te dwa palce i kładziemy je tutaj w punkt między brwiami. Bierzemy głęboki, swobodny wdech i robimy swobodny wydech. Następnie kciukiem zatykamy prawe nozdrze i bierzemy wdech przez lewe nozdrze. Zatykamy lewe nozdrze, otwieramy prawe nozdrze i robimy wydech prawym nozdrzem. Następnie bierzemy wdech prawym nozdrzem, lewe jest cały czas zamknięte. Kciukiem zatykamy prawe, otwieramy lewe i robimy wydech. Prawe nozdrze jest zamknięte, a bierzemy wdech lewym nozdrzem. Zatykamy lewe, otwieramy prawe i robimy wydech przez prawe nozdrze. Lewe nozdrze jest cały czas zamknięte, bierzemy wdech prawym nozdrzem. Zatykamy prawe, otwieramy lewe i robimy wydech. Jeden cykl polega na tym, że bierzemy wdech przez lewe nozdrze, lewe zatykamy, wydychamy prawym, następnie bierzemy wdech prawym i wydychamy lewym. Jest to jeden cykl Vama Krama. Jeżeli chcecie coś więcej poznać o tej technice oddechowej, jak również poznać inne pranayamy, poznać asany, ćwiczenia oddechowe, serdecznie zapraszam na swoje zajęcia. Namaskar.